Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej niedzieli z Markiem. Teraz w sezonie jesienno-zimowym tych niedziel z Markiem powinno być troszkę więcej. Porozmawiamy sobie tutaj, podyskutujemy na różne, na różne, przeróżne tematy. Tak jak już zapowiadałem wielokrotnie, że będę w niedzielę z Markiem poruszał tematy polityczne, tak też dzisiaj się z tego, z tej swojej zapowiedzi spróbuję, spróbuję wywiązać. Troszkę o polityce porozmawiamy, co zresztą widać po tytule tego filmu. Polacy chcą płacić bezgotówkowe. Jedzie mi to czołg? Mhm. Polacy chcą płacić bezgotówkowe. Dobra. Mowa oczywiście o słynnej wypowiedzi pana Tadeusza Kościńskiego, naszego ministra finansów w rządzie pana premiera Morawieckiego. Pan premier Morawiecki z panem Tadeuszem Kościńskim zna się od bardzo dawna. Jest to jego zaufany człowiek, wieloletni współpracownik. Premier Morawiecki ma do niego pełne zaufanie, wobec tego, wobec tego powołał go na funkcję ministra finansów. Ja natomiast pana Tadeusza Kościńskiego zobaczyłem po raz pierwszy w życiu na ekranie swojego monitora i pierwsze słowa, jakie powiedział: Polacy chcą płacić bezgotówkowe. Ja od razu faceta nie lubię. Od razu faceta nie lubię. Polacy chcą płacić bezgotówkowe. No chyba, panie ministrze, żeś pan się pomylił i z głupiem na rozum zamienił. Cóż to są płatności bezgotówkowe? Czy yy, dokonujemy płatności bezgotówkowych? Czy lubimy płatności bezgotówkowe? Ależ jak najbardziej. Polacy płacą bezgotówkowe, panie ministrze. Gdyby pan o tym jeszcze nie wiedział, to my, Polacy, płacimy bezgotówkowe.
Od dawna, panie ministrze! Cóż to są te płatności bezgotówkowe? A to różnego rodzaju przelewy, palpaje, e, przelewy z konta e, bankowego, e, czy też e, moje ulubione płatności za pomocą e, smartfona, za pomocą e, transakcji elektronicznej bez użycia, bez użycia karty bankomatowej. Lubimy e, płacić bezgotówkowo. Czasami jest to wygodne, jest to e, o tyle fajne, że nie musimy tej gotówki mieć w portfelu. Szybko załatwiamy sprawę, płacąc w sklepach internetowych, czy jakimś tam Allegro, czy gdziekolwiek, gdziekolwiek indziej. To jest, to jest wygodne, to jest fajne, to jest dobre. My to znamy, panie ministrze Kosiński, Kościński, my, my, tego, my z tego korzystamy. Nie potrzeba nas do tego namawiać, a tym bardziej zmuszać nas do płacenia bezgotówkowe jakąś durną, kolejną, nieprzemyślaną ustawą czy rozporządzeniem minister, ministerialnym. Płatności bezgotówkowe są dobre, ale kryje się w nich mnóstwo niebezpieczeństwa. I o tym chciałem dzisiaj, chciałem dzisiaj porozmawiać. Chciałem na te niebezpieczeństwa Wam dzisiaj zwrócić, zwrócić uwagę. Jakież mogą kryć się niebezpieczeństwa w tym, że płacimy bezgotówkowo? W San Francisco nie tak dawno zauważono, że sklepy, które wprowadziły, te takie wielkie sklepy wielkopowierzchniowe, wprowadziły płatności tylko i wyłącznie bezgotówkowe, straciły trochę na obrocie, ale to mały pikuś. Gorsze była, gorsza była obserwacja i uświadomienie sobie przez urzędników faktu, że sklepy bezgotówkowe tak naprawdę dyskryminują ubogich. Władze San Francisco z uwagi na tę dyskryminację ubogich zakazały tego procederu. Wyobrażacie sobie? Zakazały tego. Nie dozwalają, nie pozwalają na to, aby w sklepach można było płacić tylko za pomocą bezgotówkowej, jak to mówi już nasz e, minister finansów Tadeusz Kosiński. Ja tak to tak w nawiązaniu do pana ministra finansów, ja mam nadzieję, że pan minister Tadeusz Kosiński, urodzony w Londynie, podobnie jak Nasz były minister finansów Jacek Rostowski okaże się dużo, dużo lepszym ministrem finansów. Ja przypomnę tylko, że pan Jacek Rostowski miał, e, żył w jakiejś alternatywnej rzeczywistości i jako minister finansów twierdził, że pieniędzy nie ma. No, minister finansów, który twierdzi, że nie ma pieniędzy. No. A wasz! No, wiecie, o co mi chodzi. Troszkę sobie zażartowałem, mam nadzieję, że, że ten żart zrozumiecie. Dyskryminacja ubogich. Wykluczenie ubogich. Kto by się tam martwił bez ubogimi, tak? <laughs> Ale u... większość społeczeństwa to, to społeczeństwo, które się klasyfikuje jako, jako ubodzy. Nawet ci, którzy pracują, tak? Codziennie dojeżdżają do pracy, też właściwie są ubodzy, bo jeśli nie zarabiają porządnej gotówki, jeśli się nie dochrapali jakiegoś e, intratnego, dobrze płatnego stanowiska, a pracują tylko jako zwykli robotnicy, urzędnicy, czy no nie wiem, tam jacyś tam e, podrzędni pracownicy, no to zarabiają jakąś tam e, niewielką kwotę, tak? Z tej kwoty trzeba zapłacić za mieszkanie, za e, czynsz, za e, żłobek, za przedszkole, za żarcie, za ubranie, za paliwo do samochodu i w zasadzie nic nie zostaje. Potem na koniec miesiąca brakuje. Więc to są większość społeczeństwa, to społeczeństwo ubogie. I tutaj nie tylko chodziło o to, że jest dyskryminacja ubogich, ale władze San Francisco zauważyły, że jak gdyby ogranicza się ubogim dostęp do gospodarki. Ogranicza się ubogim dostęp do gospodarki, narzucając płatności bezgotówkowe. Pan minister finansów, jak już później zauważyłem, bo na początku to byłem na niego cholernie wściekły i mówię, co za cymbał, przyszedł tutaj do rządu, kogo ten Morawiecki tam powołał na, na tego ministra. Pan minister finansów miał na myśli coś zupełnie innego, a to dziennikarze tak sprytnie zagrali wypowiedzią pana ministra. Ministrowi finansów chodziło o, o ograniczenie płatności gotówkowych powyżej jakiejś tam kwoty, po to, żeby mieć fiskalny nadzór nad przedsiębiorstwami. To też nie jest dobre do końca, bo, bo już ta łapa państwowa już na, na wszystkich będzie wisieć i wszystko będą cholera o nas wiedzieć, ale no już dobra, mniejsza o to. Ważne, że, że nie chodziło o to, żeby nas całkowicie pozbawić gotówki, a, a taki, taki odbiór, taki odbiór był po tej wypowiedzi ministra finansów specjalnie kreowany przez nawiedzonych dziennikarzy różnych, przeróżnych stacji telewizyjnych, czasopism, gazet i innych mediów.
Było to celowe zagranie dziennikarskie po to, żeby, żeby zrobić troszkę zadymy. No, na szczęście to się nie udało, społeczeństwo zrozumiało, o co chodzi, jest, jest dobrze. Ale to nie znaczy, że e, nie możemy sobie o tym powiedzieć i nie znaczy, że nie warto o tym mówić, nie warto się nad tym zastanawiać. Bo czym, czymże są płatności bezgotówkowe? Nam się wydaje, że dobra, płacę bezgotówkowo, tak to kupuję sobie jakiś kołowrotek na Allegro, tu sobie kupuję jakieś ubranie na Allegro, prezenty robię na Allegro, czy tam w jakimś sklepie internetowym, wszystko ok, wszystko ok. I tak jak Rejsio Petru nieodżałowany mówił, wszyscy wszystko wiedzą. Bo bank wie, że dokonałeś zakupu w takim to a takim sklepie. Zauważmy, że płacąc bezgotówkowo, pozostawiamy po sobie ślad w systemie bankowym. Ślad polegający na tym, że bank wie, iż w dniu tym i tym byliśmy w tym i tym sklepie i kupiliśmy najprawdopodobniej, najprawdopodobniej, doskonale bank o tym wie, kupiliśmy taki to a taki produkt. Być może bank nie ma jeszcze wglądu w to, czy kupiliśmy e, mm, masło czy margarynę, tylko wie, że to jest produkt spożywczy, ale już o tym wie, że kupiliśmy produkt spożywczy. Bank już o tym wie, a skoro wie o tym bank, to wie także już o tym państwo. Oczywiście nie, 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 nie dokładnie, ale ma prawo, ma, ma prawo, ma możliwość zajrzenia w nasze wydatki. Tak jak kiedyś się mówiło, e, pokaż mi swoje śmieci, to powiem ci, kim jesteś. Tak teraz można powiedzieć, pokaż mi swoją, swoją historię ba- e, zakupów bankowych, to też powiem ci, e, kim jesteś. Płacenie bezgotówkowe może się obrócić przeciwko nam w ten sposób, że e, banki, państwo, urzędnicy, urzędy różnego rodzaju będą wiedziały, na co wydajemy pieniądze. Będą wiedziały, ile kupiliśmy wody, piwa, książek, prezerwatyw, żarcia e, i tak dalej, i tak dalej. Na, do tego, do tego zmierza, do tego kieruje, do tego prowadzi płacenie bezgotówkowe. Całkowity nadzór nad społeczeństwem, całkowity nadzór nad jednostką, nad nami.
Uzależnienie nas od bankowości, od bankowców, od banksterów. Nie, panie Tadeuszu Kościński. My będziemy płacić bezgotówkowe, ale nie wszystko. My musimy mieć gotówkę, bo gotówka, gotówka to wolność, gotówka to e, nasza sprawa, to nasza tajemnica, to my sami. Nie będziecie wiedzieć o wszystkim. Nie możecie wszystkiego o nas wiedzieć. Nie macie do tego prawa, aby wiedzieć o nas wszystko. Dlatego gotówka to wolność i nie pozwolimy sobie na to, żeby nam gotówkę zabrano. Jeśli myślicie, że społeczeństwo się nie obudzi i nie e, zaprotestuje przeciwko takim rozwiązaniom, to się, myśl, to się mylicie. Owszem, w przyszłości, dalekiej bardzo przyszłości, może dojść do tego, że będziemy, że będziemy nie osobą, nie człowiekiem, tylko kontem w banku. I że będą sprawować nad nami władzę, będą nam narzucać różnego rodzaju rozwiązania i będą nas kontrolować dokładnie we wszystkim, co robimy. Zaczipują nas, wpieprzą nam gdzieś czipy pod skórkę, będą, do, będą nas wpuszczać do jakiejś instytucji albo nie wpuszczać do jakiejś instytucji. Będą nam pozwalać wchodzić na mecze albo nie pozwalać na mecze piłki nożnej czy koncerty. Będą nas blokować, będą nad nami panować. To system totalitarny, prawda? Do, doskonały system totalitarny. Dlatego uważajcie z płatnościami bezgotówkowymi. Ja nie mówię, że nie trzeba ich dokonywać. Jak najbardziej trzeba z nich korzystać. To jest, to jest normalne, to jest, to jest dwudziesty pierwszy wiek. Warto, warto dysponować takim, takim narzędziem jak, jak bezgotówkowe, <laughs> tak jak mówi, jak mówi nasz kochany pan Tadeusz Kościński, minister e, finansów. Zobaczcie, co się będzie działo, bo e, ja cały czas jestem za, nawet przeciw e, płatnościom bezgotówkowym, e, bo tak, one są dobre, korzystne i tak dalej. To, to wygodne są, tak? Nie są bezpieczne. Nie są bezpieczne z tego powodu, że państwo o nas zaczyna za dużo wiedzieć. Wara od nas. Wara od nas. Ale okej, będziemy sobie robić te płatności bezgotówkowe, jak najbardziej, nie ma, nie ma z tym problemu, tylko że zabranie nam gotówki, no to to już, to już nie jest dobra, nie jest dobra rzecz. Nie każdy chce, nie każdy chce zostawiać w, po swoich zakupach ślad w sklepie.
Kupujemy nieraz produkty, które, no, z których zakupu nie jesteśmy zadowoleni. Tak? Niekiedy chcielibyśmy, żeby nikt nie wiedział, że coś takiego kupiliśmy. Tak? Jest tak? Jest tak, tak? Ktoś na przykład no, para się z problemem alkoholowym, tytoniowym, hazardowym, no, walczy z tym, nie chciałby, żeby, żeby o nim najbliżsi wiedzieli. Może sobie z tym jakoś poradzi, może z tym pracuje i tak, no to może skrajnych przykładów tutaj w tym momencie użyłem, ale ja nie chcę, żeby Państwo wiedziało o mnie aż tak dużo, dlatego wara od gotówki, panie ministrze. Wara, wara od gotówki. Wyobraźcie sobie, jaką władzę państwu i banksterom daje e, tylko i wyłącznie możliwość płacenia gotówkowego. Otóż bank może nam za, za, e, zablokować rachunek. Ba, w bardzo prosty sposób. Po prostu nam zablokuje rachunek. Ja mówię tutaj bank, ale w domyśle mam e, na przykład jakiegoś, e, jakiś organ państwowy. Zablokuje rachunek człowiekowi e, i jednocześnie pozbawi go środków do życia, bo, bo ten człowiek nie będzie miał nawet, nawet za co kupić chleba. No bo chyba za chleb nie płacimy bezgotówkowe, tak? No, idziemy tam, płacimy te dwa czy trzy złote, w zależności od tego, kto jaki chleb kupuje, niektórzy droższy, niektórzy tańszy. Nie płacimy bezgotówkowe, ale jak nam zablokują dojście do konta, do banku, jak ściana płaczu przestanie nam <laughs> wydawać pieniądze i przestaniemy mieć gotówkę, no to państwo ma bardzo, bardzo silny, silne narzędzie, silny sposób do tego, żeby, żeby mm, zablokować, zablokować człowieka, żeby go wyłączyć niemalże z życia, utrudnić mu życie, utrudnić mu życie na maksa. Załóżmy, że jest jakiś przewrót w państwie, tak, że, że jakaś grupa społeczna domaga się czegoś, powstają, powstają różnego rodzaju ruchy, e, i dokonuje się rewolucja i nagle państwo mówi nie, nie będziecie żyć. Chcecie sobie strajkować, wychodzić na, e, ten, na ulicę i robić zadymy, no to my wam wyłączymy dostęp do, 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 do pieniędzy, do waszych pieniędzy, zabronimy wam ich, zabronimy wam je brać. Owszem, one będą na waszym koncie leżeć, będą tam zaksięgowane, będziecie mieli możliwość zobaczyć sobie sprawdzenia, że, że macie tyle i tyle stówek, ale do tych stówek dostępu nie będziecie mieć. A no chyba, że przestaniecie protestować, przestaniecie się włóczyć po ulicach, przyjdziecie, przeprosicie, ujawnicie się i zadeklarujecie e, podpisem, że już nigdy więcej protestować nie będziecie, że będziecie się zgadzać z linią obraną, jedyną linią, jedyną słuszną linią obraną przez rząd, przez państwo. To yy, mówiłem już, yy, powiedziałem już o kilku niebezpieczeństwach związanych z tym bezgotówkowe, ale jest jeszcze inne niebezpieczeństwo. Takie, takie niezamierzone przez e, władców, przez, przez e, rząd. Takie zwykłe bankructwo banku. Banki bankrutują. No i co wtedy? Co wtedy, jak banki zbankrutują? No, lipa, nie ma kasy. Jeśli nie zabezpieczyliśmy się gotówkowo, no to mamy problem, bo chociaż mamy pieniądze w banku, to banku nie ma. Dlatego, moi drodzy, warto jest, warto jest, jeśli macie taką możliwość. Owszem, oszczędzać w systemach bankowych, w różnego rodzaju funduszach inwestycyjnych, zainwestować trochę na giełdzie, ale warto jest też mieć twardą walutę w ręku i to nie tylko, nie tylko walutę polską, ale także amerykańską, europejską, jakąkolwiek inną. Jeśli macie za dużo pieniędzy, to zdywersyfikujcie ryzyko i swoje własne oszczędności zamieńcie na dolara, euro, chociaż to euro to, to nie jest pieniądz, ale to już inna historia, zupełnie inna, inna bajka, euro, jakąś tam inną walutę, trochę, trochę takiego jakiegoś złota kosztowności, bo to jest, to jest pewniejsze od, od wszystkiego innego. W razie wybuchu jakichś rozruchów, wojny albo kataklizmu nikt za chleb nie zawoła od was karty bankowej. Każdy będzie chciał gotówki. Gotówka musi istnieć, bo gotówka to wolność. Gotówka gwarantuje nam e, naszą tożsamość, niezależność, naszą wszystkich słów już użyłem e, i teraz już mi brakuje takiego jeszcze takiego podsumowującego. E, gotówka gwarantuje nam bycie samymi, bycie sobą, o, tak bym to powiedział. Gotówka gwarantuje nam bycie sobą samym.
Ciekawy jestem waszych komentarzy pod tym filmem, pod tą dyskusją. A jeszcze taka jedna rzecz. Dobra. Karpiarze, szczególnie karpiarze. Jedziemy na łowisko karpiowe. Wiecie, o co mi chodzi? I do gościa, który no, bierze od nas pieniądze bez żadnej tam kasy fiskalnej, paragonów i innych pierdół. I my mówimy, że no, zapłacimy bezgotówkowe. Mhm, ciekawe, czy nas puści na łowisko. Pozdrawiam panów z... Dobra, nie będę konkretnie mówił, o które łowisko mi chodzi. Bo skoro już mówię o tej wolności i prywatności, to, to sam też muszę się zachowywać, zachowywać porządnie i, i w tym duchu, w tym duchu wolności, w tym duchu wolności. Bo wolność to jest najważniejsze słowo, najważniejsza rzecz, o którą warto, warto walczyć. I panie Tadeuszu Kościński, ministrze finansów, panie Mateuszu Morawiecki, premierze, jeśli nadepniecie nam na wolność, no to poczujecie wtedy prawdziwą, prawdziwy, prawdziwy opór. Uwierzcie mi, że tak będzie. Ludzie są w stanie tolerować bardzo wiele, ale ograniczenia wolności już nie. Ograniczenia wolności już. To już będzie za dużo. Dobra. Eee, cóż, zapraszam Was do śledzenia mojego kanału, jednego i drugiego, w świecie Króla Myśli i Marfish Wędkarstwo i Przygoda. Zapraszam Was do tego, abyście zostali moimi patronami na portalu Patronite, wspierając mnie, wspierając mnie e, małymi kwotami e, bezgotówkowe, bezgotówkowe pięć złotych czy dziesięć, e, pobieranymi e, z konta. To się będzie w przyszłości opłacać i to już w przyszłym roku będzie bardzo modne. Bardzo modne będzie zostanie patronem Marfisha. Zobaczycie, że tak będzie. Ja się o to postaram i sprawię, że tak, że tak się stanie. Kto się spóźni, ten straci. <laughs> I to dużo. Żartuję oczywiście, namawiam to tak po prostu gorąco. Bardzo mi pomożecie po prostu prowadzić ten kanał, jeżeli lubicie oglądać te moje filmy, a część ludzi lubi. Jeżeli lubicie się ze mnie tam nieraz pod, podśmiewać albo, albo mi tam pogratulować pewnych sukcesów, a jak wiecie, trochę sukcesów ostatnio osiągnąłem i to nie tylko, nie tylko wędkarskich, ale także innych, to wspierajcie moją działalność. Bardzo was, was, was o to proszę, bez tego wsparcia Tak jak samochód bez paliwa, ja daleko nie zajadę. Daleko, daleko nie zajadę. No. Gotówka musi być. Gotówka musi być. Kasa, kasa musi się zgadzać. Mam nadzieję, że ta niedziela z Markiem przypadła Wam do gustu, że Wam się spodobała. Następna będzie w tematyce nie wiadomo jakiej, ale będzie. Ale będzie. Pozdrawiam Was bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.